Czy to prawda, że katolicy są niemili? Co się dzieje w kościołach we Lwowie? O co toczy się spór, walka w Gietrzwałdzie? Krótko te wątki zarysuję. Witam Was wszystkich. Tutaj Anna Mandrela, kanał Ryngraf. Koniecznie subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, zachęcam, żeby to zrobić. Informacje w opisie, ponieważ jak wiecie, bądź też nie wiecie, jeśli tutaj trafiliście po raz pierwszy, budujemy na Górnym Śląsku studio dla różnych projektów medialnych. Dlatego jeszcze też troszeczkę będziemy w rozgardiaszu przez najbliższe tygodnie, ale mam nadzieję, że będzie się to dzięki Wam rozwijać. Dziękuję wszystkim, którzy ten projekt wsparli, którzy też do mnie piszą, którzy do mnie pisali. Jestem Wam wszystkim bardzo, bardzo wdzięczna. Więcej informacji już niedługo. Również pojawiły się informacje, że ten ostatni program z zeszłego tygodnia, że była w nim słaba jakość dźwięku. No nad wszystkim będziemy pracować dzięki Waszej hojności. Mam nadzieję, że uda się profesjonalizować te wszystkie działania. Zapraszam Was przede wszystkim jutro, czyli w piątek, na spotkanie o niezłomnej zakonnicy, siostrze Izabeli. Jest tutaj wiele wątków o tym, jak mordowano polskie elity. To historia, która po raz pierwszy została tak opisana. Jeśli możecie, przybądźcie do Gliwic. Dziękuję wszystkim, którzy wsparli wydanie tej książki, ponieważ tylko dzięki Wam to mogło się ukazać i wkrótce będę te książki wysyłać wszystkim, którzy powinni je dostać. Mam nadzieję, że wszyscy je wkrótce otrzymacie. Natomiast również w niedzielę 23 kwietnia będzie odprawiona msza za wszystkich darczyńców, za wszystkich, którzy wsparli wydanie tej publikacji. Będzie to również 125. rocznica urodzin siostry Izabeli. Otrzymałam, słuchajcie, informację, którą chciałabym przeczytać. Również byłam proszona o poruszenie pewnych wątków, tak więc je poruszę. Od pana Krzysztofa który również do mnie pisze, wspiera moje działania, też książkę o siostrze Izabeli, który jest związany ze środowiskami kresowymi. No, dostałam informację, którą na maila, więc skoro tą informację dostałam, rozumiem też, że w związku z tym, żeby ją przeczytać, żeby ją przekazać dalej, tak więc czytam ją dla Was. Chodzi o to, co dzieje się we Lwowie. Muszę, taka jakaś właśnie pani z Lwowa pisze, muszę napisać o tym, jak naprawdę jest we Lwowie w parafii Świętej Marii Magdaleny. Piszę po to, żeby nikogo nie zmyliły gesty i zapewnienie o wielkiej przyjaźni obu prezydentów. Może w ich wydaniu tak jest, jeśli chodzi o tą przyjaźń naszych prezydenta Polski i prezydenta Ukrainy. Niestety w naszym kościele jesteśmy prześladowani, a nawet im bardziej Polska pomaga, to okupanci naszego kościoła nie ustają w dręczeniu parafian. Dodam tylko, że są to młodzi ludzie urodzeni w wolnej Ukrainie. Podam kilka przykładów. Zdjęli ze ściany dwie stacje drogi krzyżowej, udekorowali cały korytarz wiszącymi krawatami, przy konfesjonale stoi przedpotopowe, przeciwpożarowe czerwone straszydło, wiadra i piasek. Przed ołtarzem Matki Boskiej Częstochowskiej na stałe jest podłączony odkurzacz, coraz to nowe obrazy na ścianach, dużo starych fortepianów i innych śmieci. Po tak zwanym remoncie są obdrapane ściany i dużymi literami napisano, że to sala organowa. Oczywiście mieliśmy wydzielone godziny, kiedy można się modlić, a w nocnych godzinach Wielkiego Czwartku, Piątku był koncert. Jeżeli ktoś spragniony tak ekstremalnych przeżyć, to zapraszam. Myślę, że jest to ważny głos. Ja nie wchodzę za bardzo w te tematy wojny na Ukrainie, dlatego że moim zdaniem jest dużo manipulacji z jednej i z drugiej strony, więc nie chcę, mając dobre intencje, przez przypadek podać jakichkolwiek fałszywych informacji. Natomiast musimy też dbać przy okazji, nie zapominać o naszych Polakach we Lwowie czy o naszym dziedzictwie kulturalnym, tym bardziej, że za okazaną pomoc wydaje się, że powinno być jakieś tutaj odwdzięczenie się, czy też wdzięczność chociażby dla tej polskiej kultury we Lwowie, czy to dla religii, dla sakrum. Okazuje się, że jednak tak się nie dzieje. Druga informacja, proszono mnie, aby poruszyć ten temat, jednak może poruszę go Jeśli tak się uda, jeśli Pan Bóg da w rozmowie z kimś, kto na ten temat więcej wie, więc jeśli ktoś ma więcej informacji na ten temat, napiszcie do mnie, gdyż nie znam sprawy od środka, nie wiem, jak to jest, nie wiem, w którym to będzie miejscu, ponieważ już od jakiegoś czasu słyszymy o sporze, jaki toczy się w Gietrzwałdzie, gdzie, jak wiemy, mamy sanktuarium maryjne, mieliśmy potwierdzone objawienia Matki Bożej. Ja tam też niedawno byłam i jest to piękne miejsce, ale wciąż nieznane. Nie jest ten potencjał wykorzystany, tak jak to jest chociażby w Lourdes lub w Fatimie, ale też przez to miejsce pełne spokoju, które ma swój urok. I drodzy Państwo, co się dzieje? Ma tam powstać, nie wiem dokładnie w którym miejscu, gdyż jeśli przeglądam te artykuły w internecie, to są podane różne wersje, powstać Lidl i wysypisko śmieci. Więc mieszkańcy wobec tego protestują, ale nie wszyscy. Mamy też takich, którzy twierdzą, że nie ma żadnego większego sklepu, więc dobrze, żeby sklep powstał. No też pytanie, dlaczego akurat niemiecki Lidl? Dlaczego na przykład nie polskie Dino i sklep o bardzo dużej powierzchni? Nie wiem, jak ma wyglądać ta kwestia wysypiska śmieci, więc na pewno jest to wątek, który warto śledzić. No, tym bardziej, że tutaj w jednym z artykułów właśnie jest to podkreślone, że tutaj chodzi o niemiecki Lidl, a wiemy też sprawa tych objawień w Gietrzwałdzie to jest za czasów, kiedy na tych terenach polskość, język polski był tępiony. Nagle Matka Boża w języku polskim tam przemówiła, więc też jakby cały czas kwestia też no, dominacji nad tym terenem, w tym wypadku ekonomicznej, gospodarczej. Jeśli coś wiecie więcej na ten temat, zachęcam Was, żebyście napisali mi w komentarzu, coś więcej powiedzieli, co wiecie na temat Gietrzwałdu. O Gietrzwałdzie będzie głośno w tym roku. Tyle mogę powiedzieć z pewnych informacji, które już wiem i mam nadzieję, że jeszcze raz w tym roku osobiście przy pewnej okazji Gietrzwałd odwiedzę, ale nie będę tego zdradzać, o tym mam nadzieję niebawem. Kolejna kwestia to jest książka, którą chciałam już Wam od jakiegoś czasu polecić. I myślałam, słuchajcie, że jej nie ma w języku polskim. Ja słuchałam audiobooka, który jest dostępny na YouTube w języku angielskim. Książka Bardzo ciekawego brytyjskiego autora, ojca Williama Fabera. Czytałam również jego książkę Postęp duszy i to jest bardzo dobra lektura do pracy nad sobą. I ta książka, o której dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, również nawiązując do tego wątku, o którym na początku wspomniałam, czyli do tego pytania, czy katolicy są niemili? Jak to jest, że katolicy są niemili, nieuprzejmi? Czy rzeczywiście tak jest? Z moich doświadczeń niestety tak jest, że zdarzało mi się poznać ateistów, czy zdarzało mi się poznać w życiu osoby zafascynowane różnymi duchowościami, które rzeczywiście w takim obyciu międzyludzkim były bardziej miłe niż niestety katolicy. I jest to ciekawy temat do zastanowienia się nad sobą, ciekawy temat do dyskusji, ale oczywiście no to nie oznacza, że przez to religia katolicka miałaby nie być prawdziwa, czy coś tracić z jej prawdziwości. No, ludzie, nawet jeśli się określają jako katolicy, to nie zawsze w praktyce dążą do doskonałości, nie zawsze wszystko rozumieją, mają różne ograniczenia, upadają. Zresztą zastanowimy się dzisiaj nad tym, jak to jest, dlaczego właściwie często ci katolicy są bardziej niemili, ale to tak nie jest, że mamy kierować się ku tej religii, gdzie mamy najmilszych ludzi, bo takiej nie znajdziemy, bo wszędzie mamy różnych ludzi, milszych, czy też agresywnych, niemiłych, zgrzędliwych. Wszędzie mamy różnych ludzi. To właściwie jest ten nurt pragmatyzmu. Może sobie kiedyś o tym w cyklu Problemy filozofii bardziej powiemy. Nurt wzięty od, no właściwie Kant był prekursorem, ale tak tego nie rozwinął. William James, on jest twórcą tego pragmatyzmu. I potem poszedł taki trend, że my już nie szukamy tej kwestii obiektywnej prawdy, prawdziwości, jeśli chodzi o doktrynę, tylko patrzymy na etykę, patrzymy na ludzi, tam gdzie ludzie się lepiej zachowują, za tą religią idziemy. Więc wszelkie jakieś w tym momencie grzechy duchowieństwa katolickiego są wyciągane jako argument za fałszywością religii. W średniowieczu w ogóle tak nie myślano. Wiedzieli ludzie, że człowiek jest grzeszny, że nawet najlepsi księża czy też papieżowie mogą upaść, ale to nie zmienia faktu, że z objawienia, które poznaliśmy, czy też właśnie z tych dowodów na istnienie Boga, o których sobie będziemy mówić, Boga można udowodnić, a wiele cudów Samo zmartwychwstanie Pana Jezusa, objawienie, informacje przekazane na ten temat, rozwój Kościoła i tak dalej, to argumenty za tym, że wiara katolicka jest tą najbardziej godną wiary. Przede wszystkim prawdziwość historyczna tych wydarzeń w odróżnieniu od jakichś bajek, które się pojawiają w mitologiach. Jednak rzeczywiście duch apostolski powinien od nas wymagać tego, żeby do ludzi o innych poglądach podchodzić z uprzejmością, żeby po ludzku być miłym, żeby kogoś, kto inaczej myśli, od razu nie atakować, nie być jakimś takim niemiłym, nie być za bardzo krytykującym. A dzisiaj, jeśli widzimy katolików, no to bardzo często jest tak, że oni słuszne mając idee i sugestie i z dobrego serca, chcieliby walczyć z tymi wszystkimi, których uważają za nie takich jak trzeba. I zamiast spojrzeć na to, dlaczego ten człowiek ma takie poglądy, a nie inne, dlaczego na przykład jeśli jest to kobieta, która bierze udział w jakichś czarnych marszach, jeśli jest to ktoś, kto może atakuje Kościół, jest niewierzącym, zamiast spojrzeć, co się do tego przyczyniło i z nim porozmawiać, i go zaciekawić, polecić mu jakiś film, jakąś książkę, no bardzo często ci ludzie są atakowani. I to mimo dobrych intencji oczywiście, ale są krytykowani, są atakowani jako ci drudzy. Nie ma takiego ducha, albo brakuje takiego ducha apostolskiego. Tego polecam Wam na YouTube w języku angielskim można sobie odsłuchać audiobooka ojciec William Faber Kindness. Bardzo dobrze się tego słucha, jeśli ktoś zna język angielski. I myślałam, że tylko to Wam polecę, gdyż myślałam, że nie ma tej książki w języku polskim, że jest to tylko po angielsku. William Faber Kindness, jeszcze raz powtórzę. Natomiast gdy krótko się przygotowywałam do tego dzisiejszego nagrania, znalazłam informację o tym, że akurat w tym roku, czyli to musi być świeża rzecz sprzed kilku miesięcy, w 2023 roku, i tutaj wydawca się ze mną nie skontaktował, to ja to oczywiście tutaj znalazłam, że jest taka książka, chcąc powiedzieć o tej w języku angielskim. Wydawnictwo Na jej głowie, wcześniej o nim jakby zbyt wiele nie słyszałam, wydało w tym roku polską wersję książki ojca Fabera. Nazywa się to O dobroci.
I jest to wznowienie jakiejś książki, która się już wcześniej w Polsce pod koniec nawet XIX wieku ukazała. Sama ta książka przez ojca Fabera została napisana w 1889 roku, więc już jest to stara rzecz, ale bardzo dobrze się to czyta. W ogóle no, nie traci to moim zdaniem nic na znaczeniu. Bardzo dobrze się to czyta. I można sobie zadać pytanie. Tutaj jest pierwszy problem z tym polskim tłumaczeniem, ale z tego co wiem, to te wydawnictwo, które to teraz wznowiło, korzystało z tłumaczenia właśnie już tego starego, tylko je, mam nadzieję, uwspółcześniło, bo tylko przeglądałam taki darmowy fragment, który tam był, bo ja się opieram na tym, że właśnie słuchałam tego audiobooka w języku angielskim. Natomiast już pojawia się problem z samym tłumaczeniem, ponieważ w języku angielskim to jest kindness, a na język polski to zostało przetłumaczone o dobroci. No, otóż dobroć, bycie dobrym, to nie jest to samo co kindness. To jest takie to angielskie kind, które byśmy przetłumaczyli jak no, bycie miłym, tylko mamy bycie miłym, no to nie jest to samo co miłość, tak? Jest też w języku angielskim takie słowo jak goodness, które się bardziej z dobrocią kojarzy. Więc ja bym to kindness przetłumaczyła bardziej o uprzejmości albo o byciu miłym. Ponieważ jest różnica pomiędzy byciem dobrym a byciem miłym. Ktoś może być bardzo dobry, mieć bardzo dobre intencje wobec drugiego człowieka, łącznie z tym, że będzie się za niego modlił, zamawiał za niego msze święte, dawał mu prezenty, albo będzie pracodawcą, który dobrze płaci swojemu pracownikowi, albo i tak dalej, i tak dalej. Będzie matką, która wszystkiego chce co najlepsze dla swoich dzieci, wszystko im daje, zapisuje je do najlepszej szkoły prywatnej, katolickiej i tak dalej, ale nie będzie w tym tego kindness, tego po prostu bycia miłym dla drugiego człowieka, ale tutaj też w tym się zawiera wiele rzeczy. Bycie miłym, bycie takim właśnie wyrozumiałym, uprzejmym. I właśnie ojciec Faber pisze, że przez takie nastawienie, przez takie podejście do ludzi my możemy no, o wiele więcej zdziałać, niż jeśli będziemy do siebie się zwracać takim Takim tonem pełnym pretensji, niemiłym. I wydaje mi się, że zwłaszcza my Polacy musimy nad tym pracować. Gdy byłam nie bez powodu autorem tej książki jest, ojejku, już nie wiem teraz, czy to jest Anglik, czy Irlandczyk, no ale właśnie ktoś, kto pochodzi z Wysp Brytyjskich. I tam, jeśli my tam pojedziemy, zamieszkamy, jak ja kilka lat mieszkałam, no to to jest takie pierwsze doświadczenie, że ludzie w takim pierwszym kontakcie, czy to w urzędzie pracy, na studiach, w restauracji, w pociągu i tak dalej, i tak dalej. Panie różne, które, nie wiem, sprzedają bilety, sprzedają kawę, pracują w banku, pracują w urzędzie. No to mój pierwszy kontakt był taki, że ludzie są dla siebie bardziej mili niż w Polsce, gdzie to, co znałam z różnych miejsc, z różnych urzędów, to było po prostu nie zawsze, ale bardzo często takie chamstwo człowieka wobec człowieka, które z rozmów z ludźmi wiem, że no być może to były pozostałości PRL-u, tego, że wtedy jakby wprowadzono takie chamstwo, że tego jeszcze nie było wcześniej, w dwudziestoleciu międzywojennym, jeszcze wcześniej, że jednak no mimo wszystko, chociaż też już się pojawiało jakieś zepsucie obyczajów, to było ważne, żeby był jeden człowiek miły dla drugiego. I tutaj właśnie ta komuna w Polsce dużo zepsuła pod tym względem bycia miłym dla siebie po prostu. Jest to coś, nad czym wydaje mi się dlatego jako Polacy musimy pracować, żeby to na nowo odbudować. Nawet jeśli się z kimś nie zgadzamy, czy to politycznie, czy to właśnie w jakichś różnych sprawach, to nawet widzimy to w tym samym środowisku, w dyskusjach, chociażby jeśli ktoś ma Twittera, na Twitterze, no ile jest chamstwa, ile jest takich przepychanek, zamiast w miły, uprzejmy sposób no drugiemu powiedzieć, o co chodzi, użyć takich właśnie no, prostych zwrotów, jak proszę, dziękuję. I ja tutaj też czasami mam sobie sporo do zarzucenia. To nie jest tak, że ja Wam tutaj to jakoś mówię z perspektywy osoby, która czuje, że pod tym względem jest doskonała. Wydaje mi się, że każdy z nas musi nad tym pracować, bo wyrośliśmy jako Polacy, być może ktoś w niektórych rodzinach miał lepszy przykład, ale w społeczeństwie każdy z nas gdzieś chodził do szkoły, do urzędów, do banków, załatwiał różne sprawy i spotkał się z tym takim chamstwem, z byciem niemiłym.
I dlatego bardzo zachęcam Was do przeczytania tej książki, tylko ze świadomością, że źle został ten tytuł przetłumaczony i co za tym idzie, to słowo przez całą książkę się przejawia, przewija, powtarza to słowo kindness i to nie jest dobroć, to jest taka uprzejmość, to jest bycie miłym. Ponieważ może być pani, która chce jakoś ukształtować młode pokolenie, ale będzie to robić w niewłaściwym sposób, niewłaściwym tonem. Chodzi o taki właśnie całokształt. Z drugiej strony ktoś może być, też o tym rozmawiałam z jedną dziewczyną, która też mieszka długo na wyspach i tam też są ludzie, którzy są bardzo, bardzo mili, very kind, ale nie będą dla nas na dłuższą metę dobrzy. I nam się wydaje, to jest właśnie Polacy często jadą do Wielkiej Brytanii i ktoś jest dla nich taki bardzo miły, no to oni sobie myślą, ojejku, to już będzie mój przyjaciel. Okazuje się, że oni po prostu są tak wychowani, żeby być uprzejmi, żeby się uśmiechać, miło się zwracać, ale nie zawsze długofalowo za tym idą dobre intencje wobec tej osoby i wtedy doceniamy, że no jednak ci Polacy czasami jakiś nasz znajomy nieodpowiednio się może do nas odezwał, ale tak naprawdę on ma dobre intencje, na niego my możemy liczyć, jakby trzeba było, tylko po prostu taki jest przyzwyczajony, żeby się w ten sposób odzywać, tak? Więc jakby no dobroć to nie jest bycie miłym. Musimy najlepiej jakby te dwie rzeczy szły w sobą w parze, że mamy wobec kogoś rzeczywiście dobre intencje, dobrze mu życzymy, chcemy dla niego dobrze i przy okazji jesteśmy mili, żeby to nie było takie fałszywe. Jak jeszcze tutaj ojciec Faber to opisuje, co to jest to kindness? On pisze, że to polega na wylaniu się lub przelaniu siebie samego w drugich, że to jest taka zdolność, czyli nawet mamy problem, bo na przykład, nie wiem, jesteśmy nauczycielem, dziecko coś źle zrobiło, jesteśmy, nie wiem, w związku, gdzie ta druga osoba coś zrobiła, co nam się nie podobało. Cały czas będziemy mieć takie sytuacje. Mamy znajomych i oni coś zrobili nie tak, jak oczekiwaliśmy i żeby po prostu postawić się też w sytuacji tej drugiej osoby. Dlaczego ona się tak zachowała? Jakie są jej motywacje? Czyli tutaj mamy właściwie życzliwość byłaby też może dobrym słowem. Jest to postawienie drugich w miejscu samego i tak wobec nich zachowywanie się, jakbyśmy chcieli, żeby się wobec nas zachowywano. I jeszcze właśnie różne takie przykłady on tam daje w tej książce, tego właśnie czym jest to kindness i jak to praktykować.
I dlatego o tym mówię, bo chciałabym, żeby więcej ludzi to praktykowało. On nawet powiedział, że bardzo byśmy się zbliżyli do nieba, do raju, gdyby ludzie taką cnotę praktykowali. Tylko tutaj też, nie wiem, nie odsłuchałam też całego tego audiobooka, ale od razu chcę zwrócić uwagę na pewną wątpliwość, bo my też mamy taką tendencję do tego, żeby iść od jednej skrajności po prostu do drugiej, że albo ktoś właśnie nie ma tej w sobie życzliwości, bycia miłym, więc jak coś mu się nie podoba, to bardzo ostro od razu reaguje. A z drugiej strony, gdy już ktoś chciałby się ćwiczyć w cnotach, w tej miłości bliźniego, w tym byciu miłym, to też zapomina o pewnej swojej takiej asertywności i czasami na wszystko się zgadza, potem tego żałuje, że nie stawia pewnych granic i nie o to chodzi w byciu miłym. Chodzi o to, że jeśli nie możemy czegoś zrobić, to też możemy miłym tonem odmówić. Tylko po prostu chodzi właśnie bardzo dużo o tą pracę nad tym, z jaką intencją, w jaki sposób, jakim tonem my pewne rzeczy mówimy, jakbyśmy też chcieli, żeby do nas mówiono, żeby nam pewne rzeczy przekazywano, jakbyśmy chcieli, żeby nas traktowano. I wydaje mi się, że rzeczywiście nie jest to łatwe, jeśli popatrzymy, jak ze sobą ludzie rozmawiają, chociażby w tej przestrzeni internetowej, nawet ci, którzy za katolików, nawet za tradycyjnych katolików się uważają. Więc na pewno mamy wszyscy bardzo dużo w tym aspekcie do zrobienia. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat myślicie. Mam nadzieję, że tutaj dotrwaliście. Czy znacie ojca Fabera, czy pierwszy raz słyszeliście o tym, o tej książce, czy już wcześniej o nim słyszeliście, czy czytaliście jego książki? Napiszcie mi w komentarzu, koniecznie, to wtedy też będę wiedziała, że dotrwaliście do tego miejsca w nagraniu. Wkrótce też bardzo wiele spotkań, dlatego jeśli chcecie być o nich informowani, będą spotkania w Toruniu, w Łodzi, w Jaworznie, w Gnieźnie, to na pewno może coś jeszcze wyskoczy. Śledźcie na bieżąco moją stronę i tam też możecie się dodać do newslettera i będę wysyłać informacje na ten temat. Również postaram się na bieżąco Was informować o pracach, jakie tutaj mamy w studio. I zachęcam Was do tego, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby wesprzeć zrzutkę na budowę, na te wszystkie działania. Ja tutaj nie mam żadnych innych funduszy, ani dla żadnych instytucji nie pracuję. Chciałabym dla Was to rozwijać, robić jak najwięcej, jeśli chodzi czy to o publikacje, czy to właśnie o filmiki, czy to o spotkanie, czy to o spotkania dla dzieci. No mam nadzieję, że to się uda. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia.
Drodzy widzowie kanałów Ryngraf i Alter Historia, do tej pory nasze programy były realizowane głównie w warunkach domowych. Pora na większą profesjonalizację. W tym celu od 1 marca będziemy wynajmować lokal na studio nagraniowe i montażownię. To kosztowne przedsięwzięcie, dlatego organizujemy zrzutkę na wyposażenie nowego studia. Liczymy na Wasze wsparcie.